Siemano, witam wszystkich na słonecznej Ochocie, dzielnicy Warszawa taka jest. Zresztą bardzo fajna, bardzo przyjazna. Jestem teraz na Ochocie, godzina 11:30 i mój kolega właśnie jedzie po ten motocykl. A zaraz chwileczkę wam pokażę tylko koło. Właśnie to moto będzie kupował. Rzecz jasna, moto nie jeździ. Ma pewne problemy, o których usłyszycie w tym filmie. A ogólnie planuję zrobić taki, powiedzmy, mini serial, raczej nie. Nazwijmy go projekt. I właśnie ten projekt powstanie na moim kanale. Zobaczymy, bo kolega mieszka w Pabianicach. Zbyt często nie będę mógł do niego jeździć. Zresztą ta naprawa będzie kosztowna. Raczej. Także jeszcze pół godziny i kupujący już przyjedzie. Czyli Rafał. No dobra, jak cała ta gromadka się zbierze, to ja się odpalam. Odpalę kamerkę. Dobra, to dawaj go.
No.
Odpakowuję. Co my tu mamy? KTM Duke. KTM Duke. Pojemność 400, tak?
392.
Nie no, felga nie poobijana aż tak. Lagi dobrze działają, nie?
Zajebiście.
Amorki. No, takie do... <laughs> Co?
To jest po tych, po osłonkach na ręce.
A, bo tam można wkręcić jeszcze.
Zapiatem.
Takie króciutkie, tak? Te.
Nie, złamane.
A, po prostu ułamane. Nie no.
No.
Nie, krótkie takie ma. A, w ogóle nie ma sprzęgła, no.
Złamane.
Mhm.
Złamane, kurwa, nie widzisz?
Mhm, no a z tej strony.
Z tej też.
Z tej też.
No jakieś szlify małe, wiesz.
I tutaj liczniczek mamy taki. To się zegar się nazywa. To kurwa zbiornik. Ile wchodzi do tego?
Z 10 chyba.
Z 10 litrów? O kurwa. No w sumie tak jak do mojej. Tu troszkę, no mały jest, kurna.
Pyk, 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 pyk.
Ale to jest właśnie zajebiste. Wszędzie się kurwa zmieści, a zapierdala.
No ja wiem.
Mały, ale jary. Mały, ale daje.
Kurwa, ten tłumiczek taki mały, nie? Maniunie.
To o tym to nawet nie wspominaj.
Wydech.
<laughs> Bojak, więc...
Wydeszek.
Stary, w takie miejsce bym wjeżdżałem.
To mi się podoba. On w ogóle jest fajny, kurwa. No tak, wiesz, widok ma zajebisty.
No.
Kierownica nie zablokowana?
Zablokowane. Czekaj.
Och, tyż kurna, wania.
Trzymaj.
Trzy.
Za akumulator padł.
Coś? Nie, akumulator raczej nie padł. O. No takie zegarki mamy tutaj. Elektroniczny wyświetlacz.
Nie.
96 tysięcy, kurwa. Trzeba czyścić po prostu. Całego wyczyścić. Ale miałeś szlify, nie? Na nim.
No, ale no takie krótkie, no.
Parę.
Głównie... Przepraszam cię.
Tutaj.
Czekaj. A to i to głównie rysowałem.
A to masz olej, tak?
To.
Mhm. Kurwa, długi jest? Wiesz, ja to mam...
Dawno było.
<laughs> A sprawdzać jak go <laughs> ten olej.
Nie wiem.
<laughs> Okej.
A, tam jest ta.
Ten.
Szybka. Tutaj.
A, a no tak. W motorach to już masz. No tak. Doprowadzić go do porządku, normalnie go odmalować. Nie, a z tego co widzę, to kurna wystarczy po prostu umyć zajebiście. I on będzie świecił. Tu mamy płyn chłodniczy. Kierunki, kurwa, jakie kierunki małe. <laughs> To mówisz, że zapierdalał ten skuter.
Tak, ale no. Skuter, kurwa wiesz.
Skuter, no dobra, już.
Wydaje się. Motocykl.
Nie podniecaj się, kurwa.
Ale z kierunki...
O, czekaj, to łańcuch, tak?
Tak, łańcuch chyba jeszcze jest okej.
Łańcuszek.
Ja go smarowałem przynajmniej, więc...
Powiedz mi, dobra, a ty w niego jak kupiłeś go, co ty wymieniałeś w nim? Co w ogóle robiłeś?
Nie pamiętam.
Sporo rzeczy?
Z 3 koła wydałem.
Z 3 koła.
No ale kupiłem za 7. 45 tysięcy kilometrów, więc...
Mhm. No, opony. Opona jeszcze w dobrym stanie jest. Ale go trzeba po prostu wyczyścić, wiesz?
Tu jest kurwa pęknięte. No ale ten plastik to można znaleźć nowy. Albo go odrestaurować po prostu.
No.
No dobra, czekamy na kupującego, czyli na Rafała. <laughs> Tak, no dobra. Ten, co sprzedaje, już jęka, że kurna nie chce go sprzedawać. No ja go rozumiem. A to panowie kupujący. Rafał, siemka, cześć Sławek, cześć.
Cześć.
Rafał, Sławek. Tylko że wiesz, on <laughs> kurwa jest brudny jak nie wiem.
No widzę.
O. To jest rakieta. Ponoć szybka jest.
No.
Klamka ułamana.
5,5 do setki, 160 nie jechałem maksymalnie.
Połamane klamki.
Ale to tylko klamki, to małe szlify były tam przy 30 na godzinę czy coś.
No to jest właśnie silnik. Co powiesz na temat silnika?
Nic na razie. Nic.
Nie no, bo i tak, no, z dobrym przebiegiem takie modele to teraz to chyba 11-12 tysięcy na automatu idą.
Nic, no za szóstkę kupił.
Co?
Stoi u nas w Łodzi za szóstkę.
Serio?
15 rocznik, no. 39 tysięcy najechane.
No ale dobra, no takie przypadki to rzadko są, nie?
O, odpali?
Odpali. Tylko no nie wrzucisz biegu, bo to sprzęgło nie działa.
No wiem, tego to nie chcę, nie?
Odpalać?
Tak.
Znaczy mam nadzieję, że odpali, bo już tam z 2-3 tygodnie nie stoi, znaczy stoi. No, szkoda, ten.
Ciśnij klamkę. Weź jeszcze raz go zapal. Jeszcze raz go zapal.
Tam spala olej?
No jak nie?
Jaka to przyczyna może być tego?
Co to może być?
Zdarza mi tutaj, od kiedy to sprzęgło się stało, to z 2 miesiące tutaj stoi.
Może tam jakaś blaszka, kurwa, poluzowana jest.
Mi się wydaje, że jakby to sprzęgło ogarnąć, raz się przejechać, dłuższą jazdę zrobić i by się jakby tak przeczyściło. Albo olej wymienić.
Może coś jest niedokręcone, kurna. No bo jak, poczekaj, jak
A nie ma tu miarki oleju?
nie wrzucę...
Tam jest szkiel.
Tu oczko. Weź to postaw.
Co?
Nie widać.
Nie widać?
Nie mogę zerknąć, bo tam...
Co z nim oleju? Co?
Jest, jest. Jest. Weź tam zerknij, jak będę bujał, to wtedy zobaczysz zmianę jakby w siodle. Tam jakby tak fala idzie, nie? Ja teraz nie widzę nic, więc nie wiem, czy dobrze bujam, ale...
Weź go trochę tak jeszcze bardziej przychyl.
Nic nie widzę.
No teraz nie widać raczej, bo on jest...
A jest, jest. Coś tam jest, minimum, ale jest.
Nie, jak wystawię prosto, to jest na przy górnej kresce.
Czy to już nie nasłucha. No ale zresztą to ostatnio mało jeździłeś na nim, kurna.
Czekaj, no. Weź przesuń się.
Do tego sprzęgła. No i co myślisz?
No jest tak...
Da radę go naprawić?
Nie wiem, kurwa, nie wiem. On silnik, kurwa, i grechocze.
No i co, Rafałko? Co to powiesz? No już tak nie leci mu, kurwa, z tego.
Olej wpieprza strasznie.
Nie, no nie strasznie, no. Zresztą ja sporo na tym jeździłem, to ile raz na...
Łańcuch. No weź sobie skalkuluj, kurna, te koszta.
Ale wiesz, ile to jest pieniędzy, żeby to kurwa kupić?
No.
Żeby tu zrobić to?
No wiem. A na przykład, nie wiem, sprawy częściowe. Jakbyś...
No właśnie części, kurwa, nie?
Części mogą być drogie, naprawa.
Chuj, kurwa, części.
Bo nie wiesz, co tam jest.
To byś kupił drugiego, kurwa, w całości.
Nie wiesz, co tam jest w środku, nie?
No właśnie, no to jest...
Znaczy ja mogę powiedzieć tyle, że nie licząc tego sprzęgła i biegów.
Słucham?
Nie licząc tego sprzęgła i biegów, jeździł normalnie. Działał normalnie, gaz dodawał normalnie, pracował normalnie.
Sprzęgło jak nie chodzi, to nie wchodzą biegi. A on mówi, że jakieś tam wchodzą, tak? Tu jest problem.
Znaczy nie.
Który wchodzi?
No teraz sprzęgła nie ma, to teraz żaden nie wejdzie. Ale jak było, jedynka, dwójka, szóstka działała perfekcyjnie normalnie.
No.
Z tego co pamiętam 3, 4 wchodziło, ale tak mocno skakało, że prawie się nie da się jechać nie dało.
Szarpało.
Tak, a na piątce, jak dodawałem gazu, to jak sprzęgło trzymał. Czyli na piątkę nawet normalnie wchodził.
Czyli te zębatki już, tak?
Mhm. To jest to, co mówiłem, no przez telefon.
Wyjebane. Mhm. Ale opona w dobrym stanie. Sławek, oceń oponę.
Ty, kurwa, opona to jest najtańsza.
Weź.
Nie, no żartuję, rzecz jasna, kurna. Tak, żeby nie było. Ale posłuchaj, ale ten wyświetlacz to już jest stary?
Stary.
A co, liftowe, co, kolorowe są?
Tablety takie.
No od 17 roku. To jest 13-16. Wtedy były takie.
Aha, okej. A jakby biegi wchodziły, tak? Można byłoby się przejechać i zobaczyć, jak on się zachowuje.
To jest lżejszy niż mój chyba skuter.
Tak, to leciutkie, zobacz sobie, weź to złap.
Tak.
A z płynami to ze 180 chyba.
No lżejsze od niego. Nawet na części się nic nie zrobisz. Wiesz o tym.
Mhm. To co, wygląda na to, że...
Na złomie jak chcesz oddać, to jeszcze musisz zapłacić. Teraz. <laughs> Żeby ci podpisali, że zazłomowałeś, żebyś mógł rejestrować i zdjąć z siebie, nie? Wiesz, o co chodzi, w urzędzie komunikacji.
Mhm. Mhm, wiem. No ale ogólnie chciałbyś się zajmować? No mówię, no to jest kurwa nie na miesiąc, nie na dwa. To jest pół roku minimum.
To jest kurwa roboty, wiesz.
No. Ja wiem, tylko że wiesz, mógłbyś go rozebrać.
Tu chodzi o kasę, nie?
No ja <laughs> wiem, o co chodzi. Wiesz, jakbym miał hajs, szczerze, to bym go wziął w ramach projektu.
Jakbym miał hajs, to bym go rozebrał i bym go zrobił.
Wiesz, co chodzi. Ja bym go kurwa sobie dziugał powoli. Nie wiem, rok, dwa. No tak, to zgrabne kurwa jest. Wiesz, jego wyczyścić.
Nie no, tak to było zajebiste. Tak jest zwinny. Krótki jest,
To,
Rozebrać go
więc...
że jest brudny, tam chuj.
kurwa na pierwsze części.
No ale widzisz, już jest tu połamane.
No to wiesz,
Porozkręcany, w ogóle nie jest poskręcany, nie?
to da się regenerować. To takie rzeczy to wiesz, plastiki.
Wszystko się da, Sławek, zrobić, tylko wszystko kasa, nie?
No ja wiem. Hamulec nożny jest położony nisko. Czy to... A nie, to biegi, tak? To biegi. Z lewej strony.
Tak, biegł.
Biegi. No i co myślicie na ten temat tego motorka? Napiszcie w komentarzach.
Opony ma tylko ładne.
No, opony
<laughs> Z tego wszystkiego.
No.
Wiesz, myślałem, że będzie trochę inny stan, nie? Na zdjęciach tak wyglądał, nie? No,
Ten silnik tylko, nie? Nie wiadomo, co z nim jest, nie? Taki ząg.
nie wiesz, jak to jest łańcuch.
W jakiej cenie sprzęgło, powiedz mi?
Oryginał?
No.
1500 zł.
1500?
Plus robota, nie?
No w twoim przypadku
To masz na dzień dobry, jakbyś chciał coś stawić, to masz dwójkę na dzień dobry, nie? Na samo sprzęgło, a reszta?
No będę mieć co tam jest, kurwa. W silniku.
z tymi biegami też tak, nie wiem, rozbierzesz się okaże.
Jak są tryby porozpierdalane, no to kurwa masz cały remont silnika, nie? Tak czy siak, bo łańcuszek słychać, nie? Rozrządu.
No tak. Nie wiem,
Zaraz kup drugi silnik.
Kurwa, nie?
wiem, że do Hondy, Rafał, do Hondy taki zestaw naprawczy.
Za niego. No do Hondy to tak, no ale KTM jest drogi.
KTM jest drogi. Austria, kurwa, Niemcy. Germany.
Jakie Niemcy? Ostry.
Austria. No Niemcy, kurwa, no dla mnie to jest jeden Austria, Niemcy.
Austria, Austria.
To co, nic z tego, tak?
No nie, nie za te pieniądze, na pewno.
Jakbyśmy trochę zeszli?
Tak mniej więcej na oko. Ile trzeba wsadzić, kurwa?
Kurwa z 4,5, tak jak ci mówiłem.
Ile?
No.
Co ty gadasz, kurwa?
No masz sprzęgło, półtora.
No.
Łańcuszek, kurwa, z cylindrem, z pierścieniami, ze cały komplet też, kurwa, z dwójkę. No.
Rozrząd?
No rozrząd cały, nie?
A 4,5, żeby wszystko ogarnąć? A z tymi biegami?
Nie no, to same części. Dlatego mówię, że za szóstkę w Łodzi stoi, wiesz, ma 39 tysięcy, jest pełnosprawny, nie? Za szóstkę w Łodzi jest.
Pełnosprawny.
Pełnosprawny. Wsiadasz, kurwa, i jeździsz, nie? To wiesz, jak ja mam to wziąć i się pierdolić z tym i nie wiadomo co będzie dalej, to ja mam w Łodzi gotowca, nie?
Mhm.
Wsiadam, kurwa, rejestruję i jeżdżę. I ma 39 tysięcy, nie?
Przykalkuluj sobie, czy tobie się opłaci to. A nie może być tak, że rozbierzesz, kurwa, silnik, na przykład się okaże, że tam coś, nie wiem, zjechało albo...
Jak nie, no nie, no przecież słychać, nie?
No tak, nie, no jeżeli te biegi, kurna, wchodzą ciężko, no to coś...
W ogóle nie wchodzę.
A od kiedy ci się przestały biegi wchodzić? W sumie.
Wiesz, lipiec, czerwiec.
Pewnie jeździłeś jeszcze na tym, jak ci biegi nie wchodziły.
Lipiec, czerwiec.
Ale niedługo. Z miesiąc chyba.
O, no właśnie.
No ale wtedy 3, 4, 5 omijałem zawsze. To 1, 1, 2, 6.
Ale poczekaj, najpierw posypało się biegi, czy najpierw posypało się sprzęgło?
Bo sprzęgło nie jeździ. Najpierw bieg.
Nie, w sensie ono ci stopniowo zaczęło się sypać.
Nie, sprzęgło nagle poszło.
Nagle?
Stoję sobie na światłach, biorę sprzęgło, bo zaraz zielone i nagle coś tam za luźno, no to zaraz zjechałem, żeby nie było. Jechałem na chodnik, patrzę, no nie wchodziły.
A zaraz się okaże, że w tym sprzęgle, kurwa,
Są manetki grzane. Ale coś tam z tym przyciskiem jest, to już jak kupiłem, to takie było.
nie trzeba...
Musisz napieprzyć w ten... Powinno być tak, że klikasz, działają, odklikujesz, nie działają. A on jest cały czas kliknięty i musisz tak napierdalać, żeby to zaczęło działać.
A co to jest?
Manetka grzana.
A, okej.
Ale ogólnie to z tego co wiem, to cały czas działają. Ja ich nie używam za bardzo, ale raczej działają.
Działały na pewno 2 lata temu jeszcze.
A ty jakby co, to masz pomysł dalej co robić z nim?
No to jest problem właśnie na części, no koła może, kurwa, no co to?
Koła, no. To tak, sprzedasz komuś silnik i coś i przyjdzie i kurwa, panie, co pan mi sprzeda? I chcesz mieć kurwa kulkę w łeb?
Nie no, silnika nie sprzedasz.
No to nie wiem, Sławek mówił, że koło za 400. No to masz 400, 800, zadupek tylny sam za 200, no to już jest 1000. Przedni pewnie podobnie, jest 1200.
Ale można jeszcze lagi odkręcić.
Jak są dobre, kurwa.
<laughs> Jak są dobre. <laughs> Słuchajcie, no gadajcie, nie wiem co i jak.
Za ile to sprzedasz? Tak się zapytam, no. No sam wiesz co jest, no.
A ile miało kosztować?
No na początku 1200, później 1400.
Ja już wrócili do 1200 po prostu.
Słucham?
Do 1200 wrócili po prostu.
1200 kurwa, teraz rowery po 3-4 kosztują.
Ale to nie jeździ. A rowerem wsiądziesz, będziesz jechał. <laughs>
<laughs> Tak, ale to wiesz, jak zrobisz, no to będzie zapierdalać.
To zrobisz. Wiesz co ty mówisz? <laughs> Wiesz co ty mówisz? Tu na dzień dobry to trzeba silnik stąd wyciągnąć.
No to na dzień dobry to trzeba wszystko rozebrać.
No. Wziąć kerchera, najpierw to umyć i później to rozkręcać.
Całkowicie, kurwa. No tak.
Wszystko. A żeby to rozgrebać, to wiesz co tu jest?
Wiesz, jak długo łapy by się cieszył?
Ta, długo łapy.
No nie wiem, czy jesteś gotów.
Dobra, za 1000 go mogę dać.
Nie wiem, czy jesteś gotów, kurwa, tyle kasy zamrozić. Przecież z drugiej strony, kurwa, no nawet ten 1000 to jest...
Wiesz, jak go wezmę, no to i tak go muszę, kurwa, coś z tym zrobić. To bym chciał to zrobić, nie? Tylko tu chodzi o pieniądze teraz, nie? Bo ja też nie mam, wiesz, trójki czy czwórki, żeby wypieprzyć w części, nie?
No. No tak, ale możesz go powoli robić, tak? OC kosztuje i tak dalej, wiesz.
Można. No a jeszcze jest OC do zapłacenia, nie?
Powoli, na spokojnie, na spokojnie go.
No jakby co, to możesz tą drugą ratę po prostu zapłacić, masz jeszcze pół roku.
No ale to trzeba zapłacić, nie? <laughs> No.
Nie, no on już...
A przegląd jest?
Jest, do czerwca bodajże.
Dobra, jak nie weźmiecie, to ja go za 500 po prostu wezmę, kurwa.
No to bierz.
500,
<laughs> Teraz żartuję, kurwa, żeby nie było. Jezu, chcę jakąś nutę, kurwa, <laughs>
Zamięcie się na motory.
Zamień się.
<laughs>
Dawaj.
Mogłem przywieźć ten rower, co chcę sprzedać i mu dać za ten motor. By był chociaż, by miał rower nowy.
Zamiana?
A ja mam nowy do sprzedania.
Stary, ale działa.
Ja mam nowy do sprzedania.
Zamiana? Nie, no raczej.
70 km złamałem.
Rachel nie.
No i to smarowałem.
O, widzicie? Chcieli już mnie w zamianę wpierdzielić.
To jeszcze postoimy chwilę, to jeszcze pan opuści. <laughs>
Wiesz, jeszcze mnie paliwo kosztuje, kurwa, nie?
No jak mówię, no on przecież ten, zrobił zdjęcia, filmik, że to nie działa, to nie działa, wiesz.
Paliwo to nie jest problem, wiesz.
To nie to, że on ukrywał, że to jest...
Już nie pali też.
No Rafał, decyduj się szybko. Tak czy nie, czy jak, jak chcesz. Bo to nic nie da, że będziemy stać.
On ci wejdzie? Wejdzie do tego?
Kurwa, pewnie.
No, panowie. Projekt wisi w powietrzu. Kurwa, ja już się nastawiłem, kurwa, mówię, dobra, na zimę będzie projekt.
Zależy gdzie, bo u nas są tanie kolacje, u was są droższe.
Kurwa, chujowy, kurwa, ze mnie handlarz. Ja...
Dlatego teksty czasami, nie?
Nie no, żartuję. To sam reflektor kosztuje w chuj. Oryginalny. Wypolerować, jak nówka pójdzie.
Nie, tak, światło są takie jak były.
Pod fakturkę. Tyle.
No widzę sobie.
Te kierunkowskazy są.
No i tam paliwo pełny bak.
Tak, pełny bak.
Pełny. Tak, pełny, zobacz.
Nawet nie pamiętam, ale chyba pełne.
Pełny, pełny.
Czy prawie pełne.
Patrzyłem. O, widzisz?
To jest temperatura.
Nie, to jestem... No tak, nie, temperatura jest po lewej.
Temperatura jest tu.
Bak to jest akurat najmniejszy problem.
10.
No 50 zł, kurwa, kolejne.
Ty, 5 dych. No 5 dych, tak normalnie.
Nie no, z 6 w zasadzie.
No, nie no, teraz obniżki.
Znaczy nie, zależy. Ja go kupiłem za 6, teraz trochę mniej.
Przed wyborami.
No tak.
Jak chcesz się go pozbyć, mogę go wziąć, ale 800 ci daję i...
To dawaj 9 spotkamy się w połowie i jest.
Nie, 8.
No paliwo przecież tam jest.
Kurwa, a tam też muszę zatankować. Za 2,5.
No to przylejesz.
Za 2,5 stówy.
Benzyna?
Tam jest diesel.
No to 850 z paliwem.
8 stów i biorę.
No i piszcie umowę i po problemie. Już.
Ja sobie robię kłopot tylko na łbanie.
Dobra, chuj, niech będzie.
No to piszcie już. Dogadane.
Czyli co, będzie projekt?
Będzie.
Co?
No ja.
Jak to nie wiem? Nie no, kurna. To co ja robię tu z kamerą? Przecież to miał być początek, kurwa, tego projektu. Nie no, Rafał tak żartuje. On go rozbierze, powie, że tylko szpilka, kurwa, tam gdzieś się złamała i już wszystko, no wiem.
Ja mam prawko na motor, on nie ma. Ja będę jeździł, jak zrobi. No tak, przewiozę go.
No właśnie on pasuje. A karta pojazdu to już nieaktualna jest.
Masz jej dowód? Czy nie, no te co mają, to mają.
Dobra, to oni podpisują umowę. Tak, Rafał, to co?
4.
To co?
Podjedź tutaj, pakujemy.
Jest dobrze?
No zobaczymy, jak rozbiorę.
Rozumiem. Teraz właśnie Rafał będzie zabierał to moto do siebie. A więc... Dobra, to do następnego razu. Trzymajcie się. Pa.
Dobra, dobra, do tyłu.
Lakier mój, kurwa, porysować.
Nie.
Nie, w sumie on nie jest ciężki.
Weź tam zostaw. Czekaj, gdzie no. Dobra. Teraz weźmy z tyłu. Tylko nie wiem.
Czekaj, już tak. Nie, daj.
Lusterko bym zdemontował, ale chyba jak chcesz. Ja bym odkręcił te lusterko.
Kurwa, nic nie widzę.
No, w sumie.
A. O, chyba że tak. No.
Okej, dobra.
Zamknij się? No tak, zamknij się, tylko wiesz co, zblokować go może czymś.
Tak.
Masz czymś?
No dobrze, zaraz.
Tak, to jest idealnie. Ty, nie masz coś podłożyć? Trzeba coś wziąć. Pasy trzeba było wziąć.
Daj ten pas.